Z tej strony Mati, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj pokażę wam, jak zmienić tak kursor, jak zmienić kolor kursora. Mianowicie, zanim to łapkujcie, subskrybujcie, bo to mi naprawdę pomaga w rozwijaniu kanału, tak, a już albo dobiłem, w sensie albo dobiliśmy, albo jeszcze nie. 50 subskrypcji, tak, jakby to jest taki dla mnie dosyć fajny próg, tak, bo przynajmniej, wiecie, jakoś mam takie sobie progi, które chciałbym sobie pokonywać i pomału dążyć do jakiegoś tam celu, tak, pomału do celu, jak to się mówi, ale skupmy się na filmie tak naprawdę, tak, bo to właśnie tutaj specjalnie po to przyszliście, tak, aby kliknąć w ten materiał. Mianowicie możemy to podzielić, jakby podzielić. Możemy to zrobić w dwa sposoby. Mamy jeden sposób dla niektórych łatwiejszy, dla niektórych trudniejszy lub na odwrót ten drugi sposób. Tak, zaprezentuję taki, że tak to powiem, bardziej ten łatwiejszy sposób dla niektórych, tak, dla takich, nie wiem, którzy dopiero dostali laptopa i hej, jak się tego używa, ja chcę zmienić. No, więc proszę bardzo, wchodzimy sobie w start, klikamy ustawienia, następnie klikamy ułatwienie dostępu. A, oczywiście jakby ja to pokazuję na Windows 10, więc może to być zupełnie inaczej, tak, na, nie wiem, na tych MacBookach i tak dalej, o ile tam się da zmienić kursor, tak, lub tam na powiedzmy Windows 7 i tak dalej. To jest Windows 10, więc nie wiem, jak to jest i na innych laptopach, nie znam się na innych, wiem tylko, jak to jest na Windows 10. Tutaj sobie możemy kliknąć wskaźnik myszy i tutaj już mamy, możemy sobie zwiększyć rozmiar do na przykład takiego rozmiaru, tak, lub na przykład możemy sobie zrobić taki malutki, tak, dokładnie można to sobie tak to pozmieniać. Tutaj mamy sugerowane kolory wskaźnika, tutaj już zmierzam sobie do kolorów, możemy tutaj na przykład sobie dać żółty, to taki bardziej pomarańczowy, różowy sobie nawet możemy dać, niebieski, tutaj taki zielony, no, może nie zielony, ale okej. Ale jeżeli wam nie pasują zupełnie te kolory, mówicie nie, nie, one mi nie pasują, to wolę już normalny biały. Nie, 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 poczekajcie. Wybierz niestandardowy kolor wskaźnika. Klikamy i tutaj samodzielnie sobie możemy wybrać, czy to ma być taki jasny zielony, czy to ma być jasny czerwony, czy to ma być taki troszeczkę bardziej jasno-żółty, czy taki bardziej limonowy, taki jasno-zielony może, albo lazurowy. Może to również być tutaj jakiś jasno-niebieski.
Tak, lawendowy nawet, różowy, no tutaj akurat nie ma co się spodziewać, nie? Ale właśnie na przykład może być różowy. No. <laughs> Żółty, tak, i powiedzmy, wybraliście sobie zielony, ale on za bardzo świeci w oczy. To możemy na przykład jego wartość, albo on w ogóle nie miał wartości, czyli po prostu by był czarny. Ale no dobra, żartuję sobie. Powiedzmy taki, wy chcecie ciemnozielony, nie ma problemu. Wartość ze 100 możecie sobie zmniejszyć na powiedzmy 70, tak, a jeżeli to wam nadal nie pasuje, to sobie możecie na, nie wiem, 40, tak, a jeżeli to wam nie pasuje, to po prostu czarny. A chociaż nie polecam czarnego. Gotowe, klikamy. I tadam! I już mamy na przykład taki właśnie zielony. Więc tak naprawdę to jest bardzo łatwe, natomiast tak po prostu dla niektórych, tak dla osób, które by chciały, nie ma problemu, można to jeszcze zrobić inaczej. Jeżeli nie macie takiego tutaj paska, wpisz tu wyszukiwane słowa, to klikacie tutaj w pasek zadań, wyszukaj, tutaj będziecie mieli ukryte, czyli w ogóle tego nie będziecie mieli, klikacie w to, klikacie wyszukaj, możecie mieć pokaż ikonę wyszukiwania, dzięki temu będziecie mieli ikonę, tak i to będzie działało dokładnie tak samo, jak za chwilę wam pokażę, lub właśnie pole wyszukiwania, to co ja właśnie przez cały czas mam. Tutaj właśnie sobie klikamy, tutaj klikamy zmień kolor wskaźnika myszy lub po prostu kolor wskaźnika myszy możemy napisać i na pewno wam wyszuka. Klikamy w to i tak samo wam pokazuje, tak, i tak samo jesteście w tym samym miejscu, tylko nie musicie tak dużo klikać. Tak, bo wystarczy tylko, że tutaj weźmiecie, jeżeli macie już ten pasek, to wystarczy, że klikniecie, napiszecie to, co chcecie szybko, czyli nie wiem, tutaj na przykład zmień, tak, kolor, no i tak dalej, tak, zmień kolor wskaźnika myszy, już mamy i tyle. I po prostu mniej tego musicie robić, ale uważam, że to jest takie równe, tak, to zależy, jak kto woli wchodzić w ustawienia, tak, czy szukać sobie w ustawieniach, czy warto po prostu wpisać. Nie mnie to oceniać, ja wam pokazałem, mam nadzieję, że wam się spodobał, mam nadzieję, że również będziecie chcieli więcej poradników na tym kanale. Na chwilę obecną ja się z wami żegnam, łapkujcie, subskrybujcie, trzymajcie się i cześć!